Witam. Dziś mamy gwint K W D D C, czyli gwint D D C Plug and Play do Seata Leona, e, trójki to bodajże było, czyli Golf siedem, Audi A trzy osiem V, Skoda Octavia, e, trójka i tak dalej. I jest to e, gwint D D C Plug and Play, czyli taki do auta, w którym seryjnie mamy elektronicznie regulowane amortyzatory. E, więc po prostu wpinamy się pod seryjny system i seryjnym panelem, systemem sterujemy twardością zawieszenia, czyli wersja sport, wersja komfort i tak dalej, to nam się też twardość zmienia. Pozostałe wersje to są D D C E Q, czyli to jest alternatywne, dodatkowe sterowanie w autach, których, w których tego sterowania nie było, ale to nieważne. Na początek typowy zestaw, czyli toolkit, czyli papiery plus klucze do regulacji z-, e, zawieszenia. No dobra, i tutaj zacznijmy, może to sobie przesunę. Zacznijmy od przodu. Amortyzator, mimo że ma regulację twardości, to jak widać tłoczysko jest pełne, nie ma żadnego otworu na kluczyk, gdyż elektroniczna regulacja wpinana jest w tym miejscu, tak? E, oczywiście inox, nierdzewka, e, w przypadku przodu i tyłu w tym zestawie mamy charakterystyczną kolorystykę e, dla K W, czyli fioletowa nakrętka plus żółte sprężyny. No i tak to mniej więcej z bliska wygląda. Tutaj podpinamy po prostu wtyczki z seryjnych amortyzatorów, przepinamy do zawieszenia gwintowanego i regulacja twardości nadal działa. Drugi przód. No i okej, teraz o, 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 o. Dobra. Amortyzator tył, również w inoxie, tak jak mówiłem, i również wpinamy wtyczkę z oryginalnej instalacji do regulacji twardości zawieszenia.
I zostaną nam jeszcze tylko e, regulacje do tylnych sprężyn. O. I na tył, jako że sprężyna osobno, amortyzator osobno, w tym przypadku ta regulacja nawet będzie od góry. Mamy sprężynę z regulacją wysokości mniej więcej w takim zakresie. Także tak to wygląda w całości. Bardzo fajnie działa. Mamy jakieś tam informacje od klientów, którzy wcześniej brali te tego typu gwinty, że naprawdę fajnie one tłumią i fajnie się na nich jeździ. Także zapraszamy. Na razie, cześć.